O Nagrodę Masiniego, gonitwa międzynarodowa, przeszkodowa, nagrody dodatkowe dla właścicieli koni trenowanych w Polsce, a także właścicieli koni hodowli krajowej funduje Polski Klub Wyścigów Konnych, pod którego patronatem rozgrywana jest gonitwa. Nagrody dodatkowe dla hodowców i właścicieli koni hodowli krajowej funduje Polski Klub Wyścigów Konnych. Z jedynką Lionel, dwójka to Ladin, z szóstką Upguard DT, z siódemką King of Beaufay. Już w górze chorągiewka naszej pani sędzi starter Moniki Liebenthal, czterokonna stawka, czekamy na sygnał do startu. I jazda! Wystartowała ostatnia dziś gonitwa, gonitwa o nagrodę Masiniego. Bardzo ładny, bardzo równy start. Biegną konie szeroką ławą w kierunku pierwszej przeszkody. Pokonana przez wszystkie konie. No i przed nami 3400 metrów dystansu gonitwy przeszkodowej o nagrodę Masiniego. Będą teraz biec w kierunku lasku, tutaj pokonywać kolejne przeszkody, a za laskiem nawrót i wtedy zaczną biec w naszym kierunku. Ciężko coś powiedzieć o kolejności w tej gonitwie, bo dopiero teraz Lionel nieco wysuwa się do przodu, a wcześniej wszystkie cztery konie galopowały praktycznie łeb w łeb na tych pierwszych przeszkodach. I teraz też są bardzo, bardzo blisko siebie. Lionel delikatnie z przodu na pozycji drugiej Upguard DT, a na trzecim, czwartym tuż obok siebie galopują King of Beaufay i Lad In. I już biegną w kierunku kolejnej przeszkody. Te odległości bardzo, bardzo niewielkie, mimo że to tempo nie jest jakieś bardzo spokojne, dosyć szybkie. To nie jest długa gonitwa jak na gonitwę przeszkodową. 3400 metrów to nie jest jakiś bardzo, bardzo wymagający dystans. To ponad 2 kilometry mniej niż rozgrywana dziś gonitwa Crystal Cup. Ale tempo dobre, konie blisko siebie, pilnują się wszyscy jeźdźcy i wszyscy razem zbliżają się już do kolejnej przeszkody. Kolejny skok oddany przez wszystkie konie i w komplecie teraz biegną w kierunku przeszkody wodnej. Przejazd przez wodę, tu bardzo ważne, żeby nie wytracić impetu. Pokonana przeszkoda wodna, bardzo widowiskowa przez wszystkie konie. W tej chwili na front przesuwa się Upguard DT, na miejscu drugim jest Lionel, na trzecim King of Beaufay i zamyka stawkę Ladin, ale odległości między końmi naprawdę nieduże i jeżeli w takim tempie dobiegną i w takich odległościach do prostej finiszowej, no to szykuje nam się naprawdę zacięty pojedynek W gonitwie o Nagrodę Masiniego. Na froncie Upguard DT, ale to jest bardzo, bardzo niewielka przewaga. Tuż obok jest Lionel, następnie King of Beaufay i zamyka stawkę Lad In. Chociaż tutaj ciężko mówić i o prowadzeniu, i o zamykaniu stawki, bo te konie bardzo mocno zgrupowane. Cały czas tuż koło siebie biegną, a już niebawem będą wybiegać na bieżnię płotową i to na niej wszystkie rozstrzygnięcia w tym wyścigu. No i już konie na bieżni płotowej i wygląda to w tej chwili tak, że King of Beaufay jest na froncie, na miejscu drugim Upguard DT, na trzecim Lionel zamyka Lad In. Zbliżają się już do połowy zakrętu. King of Beaufay na prowadzeniu, tuż obok niego Upguard DT oznaczony numerem 6, za nimi Lionel i Lad In. I zbliżają się już do prostej finiszowej. Wydaje się, że wyprowadzać na nią będzie King of Beaufay. Daniel Vyhnalek w siodle tego konia. Na miejscu drugim Upguard DT, na trzecim Lionel zamyka Ladin. Przedostatni płot, King of Beaufay cały czas na prowadzeniu, ale naciskany przez dwa konie. Bardzo blisko niego trzyma się Lionel, a tutaj najbliżej nas Upguard DT. Ostatni płot, no i wszystkie rozstrzygnięcia w tej gonitwie. King of Beaufay jest na miejscu pierwszym, naciska Lionel, goni też bardzo mocno Upguard DT. Kto ma najwięcej siły? Jak na razie King of Beaufay, bo jeszcze przyspiesza i nie przegra już tej gonitwy. King of Beaufay na miejscu pierwszym, Lionel drugi, Upguard DT na miejscu trzecim, jako czwarty kończy gonitwę Lad In. Koń oznaczony siódemką, King of Beaufay i w siodle kandydat dżokejski Daniel Vyhnalek, który po raz drugi triumfuje dziś na Partynicach, ale oczywiście musimy poczekać, aż wynik gonitwy zatwierdzi komisja techniczna. Dekoracja zwycięzców na padoku.
To była ostatnia gonitwa dzisiejszego dnia wyścigowego, a ponownie widzimy się 11 listopada w poniedziałek, ostatni dzień wyścigowy sezonu 2024 na Partynicach. W programie aż 11 gonitw, zaczynamy o godzinie 9. 11 listopada, poniedziałek, święto, dzień wolny od pracy. Zachęcamy do tego, aby odwiedzić Partynice.